Witajcie babeczki w naszym kolejnym wideo, w naszym grudniowym wideo. Zaznaczam ten grudzień, dlatego że to jest bardzo ważny miesiąc. Grudzień, koniec grudnia, początek stycznia. Bardzo ważny miesiąc na każdym poziomie, na poziomie chociażby natury, dlatego że to jest czas przesilenia zimowego, a my jesteśmy częścią natury, więc w naszych ciałach, organizmach, życiach to też jest pewne przesilenie, czyli koniec czegoś starego, początek czegoś nowego. Do tego dochodzi nam nowy rok, co po prostu symbolicznie, już tradycyjnie to koniec coś, czegoś starego, początek czegoś nowego. Do tego dochodzą tematy mentalne, emocjonalne, że to zazwyczaj miesiąc bardzo gęsty emocjonalnie, różnorodny emocjonalnie. Tu mamy i, i nadzieję na coś nowego, na coś lepszego, takie, takie uczucie cudów, magii, a, a często jest jakieś rozczarowanie, jakiś lęk przed spotkaniem z kimś, być może z rodziny, być może patrzymy na nasze plany z tamtego roku i widzimy, że nic nam tam albo coś nam się nie udało. Być może coś inne, różne emocje dochodzą w tym okresie. Więc to jest tak różnorodny czas emocjonalny, mentalny, przez to tak gęsty czas. A do tego dochodzą te wszystkie przesilenia, koniec roku starego, koniec, początek nowego roku, że bardzo ważne jest świadomie przejść przez ten czas. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to, to też jest wybór. I to wtedy najprawdopodobniej kolejny rok nie będzie niczym się różni, różnił. I dzisiaj właśnie chcę powiedzieć, jak planujemy, jak ogólnie planujemy, jak żegnamy stare i witamy nowe po kobiecemu. Pierwsza rzecz jest bardzo ważna, zamknąć, podsumować stary rok. Można przypomnieć sobie każdy miesiąc, każdy tydzień, na tyle, ile damy radę, lub jakieś tam zdarzenie ważne, żeby dać temu uznanie, dać temu uwagę, dać temu e, często wdzięczność, e, zobaczyć siebie tam, że być może mi coś się udało. Wiecie, to jest można trochę porównać do dzienniku wdzięczności. Jak e, zaczynamy prowadzić dziennik wdzięczności, jeżeli wcześniej tego się nie robiło, no to no za co mam dziękować? No dobra, no za wszystko, albo za nic dzisiaj nie było. A potem jak już się ma ten nawyk, to nagle po prostu jakby nie wystarczy kartki, bo tyle, bo no za wschód słońca, bo był cudowny, za pyszną herbatkę, za to, że spotkałam w sklepie jakąś koleżankę, albo też za trudne doświadczenie, bo mnie czegoś nauczyło, a za to, jak się przytuliłam z dzieckiem, a za fajną piosenkę w radio na przykład, tak, za za wszystko, tak? Jest po prostu tyle tego, za co można dziękować, kiedy już mamy, damy temu uznanie, uznanie, nawet temu jednemu dniu. A co już do tego ma cały rok. Więc o to chodzi, żeby nie to, że a nic w tym roku nie było, a za wszystko, a wszystko było ok, albo wszystko było takie sobie. A właśnie usiąść i szczególnie e, przypomnieć sobie poprzedni rok, co było fajnego, za co mogę sobie tam podziękować, jak siebie uznać, co było trudnego, czego mnie to nauczyło. Więc zrobić naprawdę takie podsumowanie e, roku i zobaczyć siebie w tym roku. I bardzo ważne jest dać sobie uznanie. Powtórzę się jeszcze raz, ale często mm, nie doceniamy takich malutkich nawet rzeczy, które nam się udało zrobić. Być może, nie wiem, rzuciłam jakiś nawyk, albo skończyłam jakąś relację, która mi nie służy, albo na odwrót zaczęłam coś nowego, jakąś relację, jakąś, um, jakiś projekt. Po prostu zobaczyć siebie w tym wszystkim i dać sobie uznanie. To jest bardzo ważne. I kiedy już przejdziemy przez ten etap, to mm, zaczynamy planować kolejny rok. Tylko że nie planujemy tak, jak zazwyczaj planujemy, tak? No dobra, to schudnę, to e, zacznę, będę zdrowo się odżywiać, pójdę na siłownię, e, rzucę palenie, rzucę kawę i w ogóle wszystko, tak? I maksymalnie na miesiąc e, starczy, maksymalnie. <laughs> To jest w najlepszych statystykach. E, dlatego, że to nie jest planowanie po kobiecemu i nie jest planowanie ekologiczne. To, jak my planujemy, to myślimy tak na spokojnie, jak chcę się czuć w następnym roku. Jaka chcę być, a głównie jaka, ja, co chcę czuć. Chcę czuć lekkość, radość, odprężenie, spokój, spełnienie, radość, obfitość, taki, taką wenę do czegoś, do robienia czegoś, jak chcę wyglądać, tak, w tych uczuciach. Więc po prostu patrzysz na siebie, widzisz siebie taka, jaka chcesz być. E, Jakie twoje stany są najbardziej e, prawdziwe dla ciebie, najbardziej atrakcyjne dla ciebie, twoje wewnętrzne stany, bo to u każdego będzie coś innego. Dla kogoś bardzo ważna jest wolność, dla kogoś innego bardzo ważna jest mm, wena taka wewnętrzna, dla kogoś innego bardzo ważna jest e, radość, dla kogoś jeszcze bardzo ważny, je, ważny jest spokój. No więc po prostu patrzysz na siebie, jakie twoje stany są najbardziej atrakcyjne dla ciebie. I dalej, według tych stanów zadajesz sobie pytanie, co ja mogę zrobić, żeby to czuć. Jeżeli ja chcę czuć się w jakiś sposób w związku, na przykład chcę w związku być um, radosna, odprężona, autentyczna. To co ja mogę zrobić, ja, jaką pracę nad sobą mogę zrobić, żeby tak się czuć? Jeżeli ja chcę się czuć lekka, na przykład chcę czuć siebie taką dużą lekkość, to być może teraz mam nadwagę albo mam jakieś bloki w ciele, to co ja mogę zrobić, żeby dojść do tego stanu? Pewnie tam będzie zmienić żywienie, zmienić proporcje czasu na świeżym powietrzu i, i, i tam w domu, gdzieś w budynku jakimś i inne rzeczy. Jaka ja chcę się czuć w pracy i tam też według tego, jaka chcę być, robię sobie plan. I tak, jaką chcę być mamą, jak chcę czuć się ze swoimi dziećmi i też robisz tam plan. Czyli mm, plan nie wynika u nas z lęku, z oczekiwań innych, a nawiga- nawigacją jest nasz stan. I to jest bardzo, bardzo ważne, żeby w ten właśnie sposób planować kolejny rok, planować cele. Wtedy dużo, dużo większe prawdopodobieństwo, że wytrwamy w tych postanowieniach, bo koniec jest bardzo atrakcyjny, bo dla kobiety jest najważniejszy stan, bo kiedy ona jest w tym swoim stanie, to ona kwitnie. To ona kwitnie i spełnia swoje przeznaczenie, jak kwiatek spełnia swoje przeznaczenie, kiedy kwitnie. Tylko my możemy <laughs> kwitnąć całe życie, a nie jak kwiatek, tam jakiś sezon czy parę dni. Ale to jest naszą odpowiedzialnością właśnie zadbać o to kwitnięcie, o to, żeby do tego stanu jego pielęgnować. I każdy czyn, który wprowadzamy w życie, ma nas przybliżyć albo wzmacniać ten właśnie wymarzony stan, nasz najbardziej naturalny stan, kiedy kwitniemy. I wiecie, kiedy my kwitniemy, to wszyscy dookoła um, z tego mają korzyść. I dzieci, i partner, i mąż, i, albo <laughs> partner, i rodzice, i teściowie, i przyjaciele, i klienci, i natura, wszystko. Więc um, taki plan na grudzień. I z kolei, jeżeli czujesz, że chcesz mieć w tym wsparcie, chcesz mieć w tym prowadzenie, chcesz podarować sobie taką godzinkę, żeby razem ze mną w sobie to głębiej zobaczyć, żeby być prowadzoną przez ten proces i dużo szerszy w tym przypadku proces, to zapraszam Ciebie na konsultację. Teraz e, zrobiłyśmy taką wyjątkową, tematyczną konsultację w grudniu i w styczniu. Nazywa się Magiczna Ja. Ta konsultacja trwa godzinę, kosztuje tylko sto złotych, natomiast w ciągu tej godziny i mm, przy tak niewielkim zaangażowaniu, powiem tak, finansowym przy tych korzyściach, które to może dać, to możesz z tego korzystać i ilość miejsc jest bardzo ograniczona, więc jeżeli czujesz, że chcesz być w tym procesie wspierana, prowadzona, ugruntowana, to zapraszam Ciebie serdecznie do nas, w naszej przestrzeni, pisz, dzwoń i co? Ale tak czy inaczej, trzymam kciuki do tego, żeby właśnie w ten sposób zakończyć stary rok i rozpocząć nowy. A jeszcze tylko szybciutko dodam, że fajną, fajnym też narzędziem dodatkowym jest mapa marzeń, bo zawsze przy tej mapie marzeń jest dużo fajnych emocji, fajnych uczuć, wzruszeń. Jeżeli to robisz razem z rodziną, to pięknych rodzinnych chwil, więc to może być jakby taką dodatkową rzeczą do tego planu, który, którą tą mapę powiesisz gdzieś w domu i ona również będzie kreować to, co tam na niej napisałyście, napisaliście, przykleiliście i, i tam coś wycięliście, narysowaliście. Więc tak czy inaczej e, trzymam kciuki, e, zachęcam do tej pracy i zapraszam na konsultację. Pozdrawiamy cieplutko, pozdrawiam e, i dobrego grudnia życzę.